Cześć, zapraszam na odczyt kart Tarota, prognoza na maj dla znaku zodiaku Skorpion. Potasuję teraz karty. Karty się nazywają Illuminati. Przekładam. I teraz się przypatrzymy. Temat ogólny na maj to dziewiątka mieczy. Pierwszy tydzień wisielec, drugi tydzień siła, czyli druga karta Arkan Wielkich, to będą jakieś lekcje. Trzeci tydzień dziewiątka kielichów i czwarty tydzień koło fortuny. Już trzy osoby chyba miały, trzy znaki zodiaku przed wami miały koło fortuny, albo i cztery nawet. Temat ogólny, czyli dziewiątka mieczy, stresy, jakieś obsesje. No, Skorpion lubi mieć obsesje, że ciągle o czymś myśli, dopóki się to nie wydarzy. Więc tutaj właśnie jest jakieś powracające, jakieś cykliczne coś, co powraca do Was, sprawy niezakończone albo odrzucone i znowu wracają. To jest też bezsenność albo faktyczne problemy, które nie dają spać. Może to być też osoba, to jest Mars w Bliźniętach. Jeszcze w tym momencie jeszcze jest Mars w Bliźniętach. Przebywa Mars, planeta Mars w znaku Bliźniąt. Nie pamiętam, kiedy wychodzi, ale w maju jeszcze chyba będzie. Więc może to będzie taki już końcówka, że coś Wam ten Mars w Bliźniętach przyniesie stresowego, z czym się trzeba będzie zmierzyć. Pierwszy tydzień Wisielec. Planeta Neptun, jakieś przebudzenie po okresie stagnacji. Jakaś nowa wiedza, odświeżenie umysłu przez popatrzenie na coś z całkiem innej perspektywy. Niekoniecznie do góry nogami, ale jak ktoś lubi wisieć do góry nogami, to może akurat dostanie jakiś ciekawy pomysł w takiej pozycji. No generalnie chodzi o to, że nie ma ruchu i nic nie można na razie zrobić i wszechświat tutaj Was stymuluje do tego, żebyście poszukali rozwiązania albo poczekali w zasadzie, bo to jest raczej poczekali, bo tutaj jesteście unieruchomieni.
Poczekali, jak przyjdzie do Was odpowiednia wiedza i coś Wam uzmysłowi, po to, żebyście mogli na przykład rozwiązać jakiś taki konflikt, który Wam nie daje spokoju. Jeżeli nie, to osoba spod znaku ryb może być znacząca w tym pierwszym tygodniu maja. Drugi tydzień siła, czyli albo powstrzymanie się od tego stresowania się i obsesji i nakręcania się niepotrzebnie, albo właśnie siła, taka otrzymanie takiej jakiejś, skorzystanie z własnej mocy, żeby coś sobie załatwić, albo pojawi się nowa energia, nowa siła, żeby się z czymś zmierzyć, bo ta karta z reguły się pojawia, jak się mamy z czymś zmierzyć właśnie. Numer 8, czyli władza, pieniądze i moc, właśnie moc kontroli przede wszystkim. Tu możecie mieć kwestie związane z kontrolą, bo chcecie coś kontrolować, to wam powraca, powraca, a wszechświat mówi, żebyście sobie przemyśleli, co wy robicie w ogóle, że to się po prostu nie sprawdza ta kontrola, że sobie sami szkodzicie. Więc tutaj jest ktoś, kto albo próbuje kontrolować inną osobę, albo sam siebie. Więc może to jest nadmierna kontrola. A może ta kontrola jest potrzebna, żebyście przestali coś robić. I w trzecim tygodniu wszystko się udało, bo mamy tutaj kogoś, kto spełnia życzenia, karta spełnienia życzeń i samozadowolenia. Tu jest uspokojenie po tym wszystkim stresie, tu jest już totalne uspokojenie, ewentualnie ucieczka w alkohol. Też można to tak rozumieć. Jeżeli samozadowolenie, to bardzo wysoka, bardzo duża równowaga emocjonalna. To jest taki, że mam wszystko, nic mi więcej nie potrzeba i jest mi dobrze. No i czwarty tydzień ostatni, koło fortuny, jakaś niespodzianka, coś po tej stałej stagnacji i to, że wam wszechświat kazał coś przemyśleć, to być może właśnie to, co powoduje w was obsesję, to być może właśnie pod koniec miesiąca już dochodzicie do pewnych wniosków i wszechświat w nagrodę wam pozwala niejako iść, poruszać się, rozwijać się w dalszym ciągu i przynosi wam to, co przeznaczone, to jakąś niespodziankę albo to, co było dla was zaplanowane, tylko musieliście przejść przez ten okres stagnacji i odświeżenia umysłu. Kwestie czasu albo zegar tyka i trzeba czymś się zająć i to powoduje stres być może, ale ponieważ tą kartę mamy jako ostatnią w ostatnim tygodniu, więc to się dopiero tam pojawi i jakby się pojawiła jako pierwsza, to ja bym powiedziała, że to jest powód tego stresowania się, ale nie wygląda mi na to. Raczej jest to rozwiązanie problemu, także wszystko idzie do przodu.
Maszyneria po prostu zostaje uruchomiona. Tak to wygląda na maj. Po prywatne odczyty zapraszam na drakoniatarot.blogspot.com. Dziękuję za oglądanie. Cześć.